Cześć, melduje się Kobikowski. Kolejna gorąca nowość od COBI i szykuje się mocny niemiecki kombos recenzyjny. Przed nami zaprojektowana od nowa klockowa replika czołgu Panzer III Ausf. E. Dlaczego nigdzie tu na pudełku nie napisano, że to model w skali 1 do 28, skoro taki jest fakt? I czemu nie ma ostrzeżeń przed uzależniającą naturą klockowego hobby? Zapraszam na przesadnie rozentuzjazmowaną pieśń pochwalną tego modelu, w którym prawie wszystko kliknęło mi idealnie na swoje miejsce. W ten sposób to cudeńko wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Budowało mi się to po prostu super, wszystko tutaj idealnie się spasowało, nie było żadnych problemów. Zacznę może od tego, co poruszyłem we wstępie, czyli o skali. Słuchajcie, już po zbudowaniu oczywiście pomierzyłem sobie wszystko. No to słuchajcie, mamy tutaj model idealnie w skali, prawie idealnie w skali 1 do 28. Tak jak już wielokrotnie wspominałem, widziałbym to jako właśnie tą podstawową skalę COBI dla tych takich, wiecie, większych, bardziej szczegółowo odwzorowanych modeli czołgowych. I nie mogę zrozumieć, dlaczego, skoro już ten model wyszedł tak idealnie w skali 1 do 28 i te skale były pokazywane na przykład w przypadku T-72, twardego, dlaczego tutaj nie napisano, że jest to ta skala 1 do 28? Tak jakby COBI jeszcze nie było pewne, co z tym tematem zrobić. Drogie COBI, odrzućcie wszelkie wątpliwości. Przyjmijcie tą skalę 1 do 28 i wyrównujcie inne modele podczas kolejnych ich tam odświeżeń do tej skali 1 do 28. No chyba że robicie te modele jakieś bardziej pomniejszone w skali 1 do 35, która oczywiście rajcuje mnie najbardziej. Słuchajcie, jedyne co mi tutaj troszeczkę nie pasuje do skali 1 do 28 to wysokość tego pojazdu. Na wysokości mamy mniej więcej 1 do 26, czyli wynika nam, że jest troszeczkę za wysoki. Według mnie wynika to z tego, że te koła powinny właśnie siąść jeszcze trochę bardziej, czyli żeby ten rząd kół jezdnych był przesunięty troszeczkę w górę o jedną płytkę i wtedy byłoby idealnie. Praktycznie byłoby w granicach błędu pomiaru. Zwróćcie uwagę, że Panzer III miał bardzo duże przednie koło, to napędowe, które sięgało obrysem poza oś tych mniejszych kółek, więc tutaj według mnie właśnie przesunięcie o jedną płytkę w górę dałoby efekt idealny.
Dobra, to akurat jak już sobie obróciłem, słuchajcie, to wnętrze w ogóle tak, to wnętrze jest ciemnoszare. I w ogóle... A i tutaj, czyli tak, poczekajcie sekundę, o skali już powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Szkoda, że nie jest po prostu napisana, wyszczególniona dokładnie na pudełku, bo jest ładnie, mamy tu 1:28. Teraz kolor, druga rzecz, którą sobie wynotowałem. Tutaj, w tym miejscu mamy taki kolor ciemnoszary i no właśnie, i to jest właściwie jedyna sprawa, nie mogę tego określić jako wadę, ale kwestia, co do której bym się doczepił w tym modelu, no to jest jego kolor. Ja rozumiem pewne względy, które przemawiają za tym kolorem. To, że no COBI już stosowało takie w kolekcji, jest dużo tych modeli też właśnie jasnoszarych i że nie chcieliby wprowadzać kolejnego koloru do kolekcji, a piaskowa Panzer Trójka przecież była przed chwilą. A z kolei ten ciemnoszary jest za ciemny i może, wiesz, no byłby, nie wiem, taki model byłby za smutny, by się wydawał dla mniej wtajemniczonych. No coś takiego COBI może sobie tam właściwie kminić, ale według mnie też powinni to odrzucić i te modele powinny być albo piaskowe, takie w kolorze właśnie tym takim beżowym, piaskowym, albo właśnie bardziej ciemnoszare. Dopuszczam też taką opcję, że no, mogli chyba wprowadzić, jeżeli na przykład ten wydaje im się za ciemny już, jak na ten wczesny niemiecki kolor pojazdów pancernych, to może by wprowadzić jeszcze jakiś taki pośredni szary pomiędzy tym a tym. No w każdym razie właśnie to mnie jedyne tak jak patrzę na niego, to ach, no czemu on nie jest na przykład właśnie piaskowy, albo czemu nie jest taki ciemnoszary i jeszcze z tymi takimi litymi krzyżami całymi białymi. No to byśmy mieli chyba idealnie kampanię wrześniową. Też słyszałem coś takiego, że w tej kampanii wrześniowej oprócz tego ciemnoszarego były też brązowe plamy na nich, więc to też może byłby jakiś pomysł na kamuflaż oczywiście. Słuchajcie, no ale tak, no to wreszcie mamy Panzer Trójkę, na jaką chyba wielu, wielu czekało. No słuchajcie, to jest numer trzeci, jeżeli na liście najbardziej produkowanych w największej liczbie czołgów niemieckich. Tak? Pierwsze miejsce Panzer IV, tam ponad 8000 albo prawie nawet 9. Później mamy Panterę, około chyba 6000 i tu mamy 5 z czymś tysięcy Panzer trójek w różnych wersjach. Pamiętajcie też, że później na tym podwoziu bazowały też różne inne pojazdy.
Wymieniając choćby Sztuga trzeciego. Ale oprócz tego pojazdy na przykład uszkodzone były często przerabiane na te inne pojazdy, więc no to było bardzo, bardzo ważne, rozpowszechnione i bardzo ważne podwozie dla Niemców i no według mnie ten model powinien znajdować się w każdej kolekcji. Jeżeli już kolekcjonujesz, drogi widzu, czołgi, no to Panzer trójeczka powinna mieć swoje specjalne miejsce w kolekcji COBI czołgowej. Więc tak, no też, czyli tak, kwestię koloru też już wyczerpałem. Napiszcie mi, bo być może już nie możecie tego słuchać. Czy zgadzacie się ze mną w sprawie tego koloru, tak? Czy powinno być tak, że mamy na przykład właśnie piaskowe lub bardzo ciemnoszare i na przykład jeżeli drogie COBI też mogłoby się w komentarzach ustosunkować do tej kwestii, dlaczego ostatecznie zapada decyzja o tym, że jest to jasno-szary, który nie pasuje do niczego i właściwie tylko można odnieść to do gier komputerowych niektórych. I na przykład widziałem jeden egzemplarz Panzer Trójki chyba w jakimś francuskim muzeum, też pomalowany na taki bardzo jasno-szary kolor. Nie wiem, może do tego to jest taki, wiecie, ukłon. Chciałbym się tego po prostu dowiedzieć. Ale na przykład cieszę się już na przykład, że tutaj ten dół nie jest zupełnie czarny, tak? Tylko jest właśnie ten ciemnoszary. Dobra, teraz tak, teraz obejrzymy sobie ten model dokładnie z każdej strony. Jak już tutaj trzymałem go tak bokiem, to słuchajcie, bardzo mi się podoba tutaj detal taki, że tu mamy takie te drzwiczki. Mi się wydaje, że to były takie drzwiczki ewakuacyjne, przez które mógł się przecisnąć. I czekajcie, otworzę z drugiej strony też, żeby pokazać Wam, że tam jest zrobione tak, żeby był prześwit. O, widzicie? Jest tam prześwit. Co prawda no nie widać żadnych detali, bo tam raczej jest, bo tam są użyte też te grube cegły o grubości dwóch studów, więc no żadnych detali tam raczej nie ma. Trzeba by ten kadłub odchudzić, tak? Użyć już tylko cegiełek o grubości jednego studa. Troszeczkę tam, wiecie, posprzątać miotełką i wtedy jakieś detale, jakiś fotelik, jakaś tam kierowniczka, może jakiś element przekładni, elementów napędowych można by tam umieścić również w kabinie, a nie tylko <clears throat> z tyłu kawałek silnika. Zaraz tam dojdziemy. Jeżeli chodzi o te detale, to oczywiście można by się jeszcze pokusić o jeden, a właściwie po dwa ciekawe detale tu na każdą stronę, a mianowicie tutaj bardzo charakterystyczne takie amortyzatory z przodu i z tyłu, przy przednim i ostatnim kole, które zapobiegały temu, żeby pojazd wpadał w takie, wiecie, żeby na nierównościach pojazd wpadał w takie ruchy kołyszące się, nie? Czyli tu był amortyzatorek i tu był amortyzatorek i to spokojnie teraz mamy przecież te takie malutkie takie tulejeczki z zaczepem, to można by ładnie wyprowadzić według mnie tutaj Na zewnątrz właśnie jakiś taki detal. To gdybym przerabiał, gdybym się zabrał za przerabianie tego pojazdu, to jedyne co bym zrobił właśnie, to bym opuścił, że tak powiem, wcisnąłbym te koła o jedną płyteczkę dosłownie wyżej i bym tutaj właśnie dorzucił jeszcze te amortyzatory. Dobra, więc to jest to. Ale tak ogólnie ten, jeżeli chodzi o podwozie tego pojazdu, to mi się tutaj i ten właśnie ten zespół gąsienice koła bardzo, bardzo mi się to podoba. Teraz tak, aha, może tutaj dosłownie poświęćmy dosłownie kilka słów. Tu mamy kolejne wcielenie bardzo dobrze nam znane groźnego i złego dowódcę niemieckiego czołgu. Drogie COBI, bardzo, bardzo prosimy o takiego typowego, prostego, po prostu czołgistę niemieckiego. Ja bym widział go właśnie z tymi takimi nausznikami, słuchawkami na uszach takimi i w prostym takim kombinezonie czarnym z jakimiś oczywiście fajnymi detalami, może jeszcze jakiś tam detal do niego, więc coś takiego, a nie tam ciągle prawie w każdym czołgu po prostu ten niemiecki dowódca. Już byśmy mieli te figurki po prostu stawiać obok siebie, muszę kiedyś to zrobić, to bym chyba, oficerów byłoby chyba 70%. Może przesadziłem trochę. Dobra, słuchajcie, no ten model tutaj wreszcie wygląda naprawdę w wielu detalach tak, jak już powinien wyglądać. Spójrzmy na przód. Mamy tutaj odpowiednio, według mnie przyzwoicie nachylone wszystkie kąty, reflektory i tutaj fajny, uważam, że to jest dobry detal, tutaj pod tymi błotniczkami wystającymi do przodu mamy tutaj właśnie taką płyteczkę z ośką, a to tutaj tworzy, ta końcówka tej ośki, generalnie ta ośka tworzy taki detal, bo tutaj też był taki hak był i to według mnie fajnie jakby symuluje trochę, tak wiecie, tutaj optycznie, że tu jest jeszcze jakiś detal techniczny i to mi się podoba. Tak? Bardzo ładnie. Karabin maszynowy MG34 wystający tutaj z kadłuba. Zresztą mamy tutaj w sumie 3 w tym pojeździe były. Zostały wszystkie 3 odwzorowane, więc też brawo. Tutaj <clears throat> wizjer kierowcy, narzędzie. Tutaj akurat wyprowadzone z kadłuba, bo tutaj jakby ten cały błotnik był pociągnięty z tej długaśnej kafelki. Tutaj, więc tu nie było już studów. Tutaj jest takie, więcej było tych narzędzi i to bym widział jakoś właśnie, nie wiem, czy jest z czego by to jeszcze wyprowadzać, albo może jeszcze zrobić jedno wyprowadzenie tutaj z kadłuba.
Tylko tutaj chyba jest jedno z nielicznych miejsc, gdzie jest duży, pod spodem tam jest duża cegła. I też wtedy, wiecie, jeszcze większe rozdrobnienie elementów i przy małym modelu byśmy mieli coraz więcej części. No, COBI musi zważać. My budując moki nie musimy na to zwracać uwagi, ale COBI produkując nowe modele w tysiącach egzemplarzy musi zwracać na takie rzeczy uwagę, więc i daje nam też trochę pola do dalszych modyfikacji. Szkoda, że nie ma jeszcze tych takich, wiecie, ciężkich nożyc takich. To byłby kolejny fantastyczny detal od COBI. Tutaj zasymulowana taka prościutko skrzyneczka. Dalej taki tutaj ciężki lewar, coś w tym stylu, narzędzie tego typu. I tutaj została wykorzystana goleń od samolotu. Wielkie brawa, lubię takie właśnie takie wykorzystania elementów w troszeczkę inny sposób niż pierwotnie zostały zaprojektowane. Tutaj taka ta część z tym skosikiem, tu powinny być takie kratki, kratka tutaj od góry no, nadrukowana najlepiej, albo byśmy mogli ją sobie sami jakoś po prostu zrobić. To była po prostu wentylacja tutaj silnika i no to powinno być odwzorowane. Dalej tutaj z tyłu to mi się, kolejna rzecz, która mi się bardzo podoba, chociaż do detalu, który najbardziej mi się podoba, zaraz dopiero dojdziemy, ale takie rzeczy jak na przykład, zobaczcie, ukryte w mało widocznych miejscach detale, tu na przykład właśnie od spodu nawet ten hak, tutaj dodatkowe haki, tu chyba w ogóle były właśnie te dwa miejsca to były rury wydechowe już. One mogły być ewentualnie takie właśnie brązowawe, te dwa klocki. Takie, że to niby tam trochę zardzewiałe. Podobają mi się to, że właśnie tutaj są, nie zostało to całkowicie porzucone, tylko tutaj projektant też włożył trochę energii, żeby ucieszyć nasze oko. Z tyłu skosiki, tu też jakieś elementy to jest chyba zasysanie powietrza, mi się wydaje, ma miejsce w tym miejscu tego modelu, ale nie jestem pewny. Tył można otworzyć. Tu widzimy koło zapasowe, skrzyneczka. I tutaj trzeba tak troszeczkę zrobić tak i tak, żeby otworzyć to miejsce, gdzie jest silnik. I bardzo ładnie taki, wiecie, plastikowo-metaliczny kadłub silnika, tam widać blok silnika. Bardzo ładnie. W skrzyneczce nic nie ma, można tam sobie coś wrzucić we własnym zakresie. Tu mamy nadrukowane dwie ładnie odwzorowane tutaj takie klapy serwisowe, dostępowe. O, i tu mamy detale w tym miejscu inaczej zrobione. I tutaj, słuchajcie, jest detal, który gdybym miał wymienić jeden detal Z tego całego czołgu, który podoba mi się najbardziej, to właśnie jest to ta antena, która chowa się tutaj w taką rynienkę. Dokładnie tak było, że tutaj właśnie w tym czołgu była taka właśnie trochę nawet jeszcze dłuższa niż tutaj rynienka, która według mnie po prostu miała zabezpieczać antenę przed uszkodzeniami w sytuacji, gdy antena była złożona. Tak oczywiście jest rozłożona, a tutaj była złożona. Więc to, słuchajcie, aż zrobię jeszcze jedno zbliżenie na to. Po prostu jak tutaj właśnie pyk, właśnie chowa. Uważam, że to jest po prostu wielkie, wielkie brawa dla konstruktora tego zestawu za zobaczenie po prostu tego i przeniesienie tego właśnie w fajny sposób do modelu klockowego. Więcej elementów. Tutaj tu mogłaby być siekierka, którą też COBI ma, tylko że wtedy w tym układzie chyba nie wiem, czy udałoby się ją umieścić po prostu. Czy to dosyć ta głownia siekierki, która jest dosyć duża u COBI, tutaj znalazłaby jakoś swoje umiejscowienie w tym układzie. Możliwe, że nawet nie. Dobra, teraz tak, zajmiemy się jeszcze sekundkę po prostu wieżą, która według mnie jest bardzo, bardzo dobrze odwzorowana. Bardzo mi się podoba. Jedyny zarzut, jaki mam, to to, że praktycznie nie ma depresji działa, a podniesienie działa też jest bardzo, bardzo, bardzo malutkie. Natomiast podoba mi się ta taka, wiecie, wydłużona płyta jarzma i armaty 37 mm oraz tutaj dwóch karabinów maszynowych, które właśnie były dokładnie tak umiejscowione, że ten bliżej lufy wystawał bardziej, a tamten był troszeczkę bardziej cofnięty. To zostało dokładnie w ten sposób odzwierciedlone. I uwaga, tutaj jest z mojej perspektywy premiera nowego elementu. Mamy tutaj, zobaczcie, taki płyteczkę 1x2 ze studami z zaokrąglonymi tutaj krawędziami. Tutaj widzicie, tutaj mówię o tym elemencie, w którym są wetknięte karabiny maszynowe. I tutaj mamy jeden w kolorze jasnoszarym, a w wieży są chyba jeszcze dwa lub trzy takie, dokładnie takie same w kolorze czarnym. Dobrze, tutaj peryskopik, jakiś detal jeszcze i bardzo taki uwypuklony w tym konkretnym modelu garnek, czyli ta wieżyczka obserwacyjna dowódcy z zawiasami umiejscowionymi odpowiednio do tego modelu, tak? Czyli właśnie na boki. Tak, tutaj, jak już pokazałem wcześniej, da się umiejscowić dowódcę.
Podsumowanie. Bez dwóch zdań mamy tutaj pozycję obowiązkową dla kolekcjonerów modeli COBI z II wojny światowej. Panzer III, czołg absolutnie po prostu obowiązkowy, numer trzeci na liście najliczniej produkowanych czołgów niemieckich. Tutaj wreszcie po prostu według mnie odwzorowany, no prawie idealnie, skala 1 do 28 jest zachowana prawie, znowu prawie idealnie. Leciutko możemy jeszcze obniżyć ten cały kadłub de facto, przesuwając koła o jedną płyteczkę do góry. Oczywiście to pociągnęłoby ze sobą dosyć sporo tam modyfikacji we wnętrzu i nie zrobimy tego out of the box, ponieważ nie mamy odpowiednich elementów w kolorze ciemnoszarym, ale jest to rzecz do zrobienia jak najbardziej. Jedyny taki, to tak, model mi się po prostu podoba idealnie, tak? Kolejne słowo na i. Wszystko tutaj detale, różnego rodzaju te powierzchnie, miejsca załamań pancerza, wszystko mi się tutaj podoba, nie doczepiałbym się za bardzo, tylko największy mój zarzut jest do koloru. Nikt nie wiem, czy będzie mi w stanie wytłumaczyć, dlaczego ten kolor miałby być dobry. Chyba nikt. Ja rozumiem, że być może po prostu COBI boi się troszeczkę odejść od tego koloru, który dominował swego czasu w kolekcji tej czołgowej. I że na przykład, albo na przykład, że tam ten ciemnoszary jest za ciemny, a to, że te wszystkie teraz piaskowe miały być. Drogie COBI, nie wiem, wytłumaczcie mi, niech ktoś mi z COBI wytłumaczy, <laughs> dlaczego ten model jest taki zrobiony na jasno-szary. Dobrze, a tak to ogólnie brać w ciemno, wszystko tutaj według mnie do siebie pasuje idealnie i wystarczy jeszcze troszeczkę modyfikacji, żeby to byłby idealnie, znowu na i, model w skali 1 do 28 i tutaj ozdabiał naszą półeczkę i dumnie tutaj reprezentował linię niemiecką. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!